Pociąg SKM linii S1 ze stacji Otwock do stacji Pruszków wjedzie na tor 20 przy peronie 6. Pociąg TLK Karpaty ze stacji Gdynia Główna do stacji Zakopana i stacji Krynice Zdrój przez stację Warszawa Centralna, Skierniewice, Częstochowa, Kraków Główny, Nowy Targ odjedzie z toru 6 przy peronie drugim.
Późno wszyscy śpią.
Tak.
Tak? Śpią wszyscy?
Chyba tak.
6 osób. Dobranoc. Nawet powiadomienie dostałam.
Mhm.
Czekam na pociąg. Kto zgadnie na jaki, to dostanie magnes. Ze Sri Lanki.
Pociąg Intercity Tuwim ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Łódź.
Fajne nawet. SKMK jedzie.
Gdzie jedziesz, to ja się pytam, gdzie jadę. Pytanie zadam. <laughs> Gdzie jadę? Gdzie jadę, no. Czekam na pociąg. Witam.
Pociąg SKM linii S3 do stacji Warszawa Zachodnia odjedzie z toru czwartego przy peronie trzecim. Pociąg SKM linii S3 do stacji Warszawa Zachodnia odjedzie z toru czwartego przy peronie trzecim.
Co? Na razie nic się nie dzieje, bo jest późno. Co się tam stało?
Wszyscy próbują do tego drugiego, do tego drzwi otwierać, a wiadomo, się nie da i do takiego głupa walo.
I policję wzywają?
Nie.
Policja poszła.
Nie, no wiadomo, że w pierwszym działają, a w tym nie i próbują ciągle otworzyć drzwi, jak nie działają.
Pozdro, pozdro. Pozdro. 21 osób. O, czekam, aż będzie ze 100. Na razie jeszcze nie ma pociągu. Ma być pociąg za... Już powinien być, tak?
Tak, zaraz powinien wjeżdżać.
No właśnie, jakoś nie wiem co. Szczęść Boże. Czekam na pociąg, ale nie ma. Tam jest, jeszcze raz mówię, jaki? Tuwim do Łodzi. O, jedzie pociąg. Siemano, cześć.
Pociąg Intercity Malinowski ze stacji Przemyśl Główny wjedzie na tor trzeci przy peronie czwartym.
O, Malinowski. Jechałam Malinowskim. Fajny pociąg. No, a Malinowskim to ja chyba jechałam ze 2 razy nawet.
Planowany przyjazd pociągu o godzinie 23:26. Pociąg kończy bieg.
Warszawa Wschodnia. Nawet fajnie tu jest. Na zachodniej też jest fajnie, teraz nowocześnie. Na centralnej też jest, może być.
Wieczorową porą to jest tutaj dużo pod wpływem.
Tak. Różnych rzeczy.
No, różnych osób.
Mhm.
<laughs> I trzeba uważać, bo tragedie się dzieją różne.
Tak. Bardzo.
Ja ostatnio jechałem do Białegostoku Nałkowskiej, a wracałem Baczyński. Nałkowska i Baczyński. No, a ja jadę Karkonosze i nie powiem, czym wracam. <laughs> Nie wiem właśnie czym. Zobaczymy jeszcze. Byłem tam na dworcu kiedyś ostatnio. Mhm.
Pociąg SKM linii S2 ze stacji Sulejówek Miłosna do stacji Warszawa Zachodnia wjedzie na tor 22 przy peronie 6.
Kopę lat. <laughs> O, ja w Pruszkowie to ja może byłam z raz w życiu, może dwa. Nie znam Pruszkowa. O, już wygaszony jest z powrotem ten pociąg.
Pociąg TLK Karkonosze do stacji Jelenia Góra przez stację
Będą jechać Karkonosze.
O, jedzie.
Warszawa Centralna, Włoszczowa Północ, Opole Główne, Wrocław Główny, Wałbrzych Główny wjedzie na tor 10 przy peronie pierwszym.
Sensacja. Karkonosze pierwszy raz w tym roku. Czy tak? Dobrze mówię?
Tak.
Pierwszy raz w tym roku i pierwszy raz...
Planowany odjazd pociągu o godzinie
Nie, drugi raz.
Drugi?
23:37.
Tak, tak.
Nie.
Jechaliśmy raz już.
Pierwszy raz, dobra. <laughs> Nie. O, jaka fajna.
S2 ze stacji Warszawa Chopina do stacji Sulejówek Miłosna wjedzie na tor 21 przy peronie 7.
O, Karkonosze luksusowy.
Pociąg Intercity Borena ze stacji Łódź Fabryczna przyjedzie wyjątkowo na tor drugi przy peronie trzecim.
No ja wsiadam do ostatniego.
Osoby oczekujące na pociąg proszone są o przejście na peron trzeci. Planowany przyjazd pociągu o godzinie 23:31.
Do spalnej wagon, czy nie? <laughs> Nie ma miejsc już w spalnym.